Dzisiaj myślę, że każdy z nas w swoim rodzinnym domu ma swoje doświadczenie Bożego Narodzenia, swoje świadectwo przeżywania Wigilii, która pewnie już trwa, być może za moment się zacznie w naszych domach. Wysłuchajmy jednak świadectwa osoby, która chce się podzielić tym, jak Wigilia wygląda u niej w domu.
Czas Bożego Narodzenia to jest czas oczekiwania na narodziny Pana Jezusa, ale nie tylko. Również czekamy na prezenty, na niespodzianki i my w naszym zgromadzeniu oczywiście też czekamy na niespodzianki, na prezenty, ale nie robimy sobie takich prezentów pod choinkę. Za to staramy się obdarować takim prezentem duchowym, darem duchowym. Zaraz powiem, o co chodzi, bo tak brzmi dziwnie, dar duchowy. Przed Wigilią przygotowujemy kartki z cytatem Pis- Pisma Świętego lub y, cytatem jakiejś osoby świętej. Podpisujemy y, tę kartkę i w czasie właśnie y, Wigilii losujemy te kartki i jeżeli ja wylosuję daną siostrę, to się przez, za tą daną siostrę przez cały rok modlę. I to jest właśnie ten dar duchowy, o którym właśnie wspomniałam. Cieszymy się z wszystkiego, co otrzymujemy, ale wiemy, że najważniejsze jest dar modlitwy i taka świadomość tego, że jest osoba, która modli się za mnie przez cały rok, która w razie potrzeby wiem, że udzieli mi wsparcia, przede wszystkim tego wsparcia duchowego, że będzie się za mnie modlić przez cały rok. I dla mnie osobiście to jest bardzo duży dar właśnie tej świadomości, że jest ktoś, kto się za mnie modli.
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej. Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.